Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Czas na Motorola Moto G dwieście. Jakie moje wnioski i opinie odnośnie tego smartfona? Cóż ja wam mogę ciekawego powiedzieć, jak ja go oceniam. No pierwsze co wizualnie, na pewno myślę, że udany smartfon. Fajnie, że jest case w zestawie. No, wszystko co być powinno, oczywiście ładowarka też, ale o tym za chwilę. Wygląd aparatów spoko. W tym etui akurat wyglądają jak najbardziej ok. W ręce telefon trzyma się fajnie. No, ciekawostką są jakieś takie dodatkowe, nie wiem czy tu widzicie, bumperki powietrzne na rogach, w szczególności u góry w tym case'ie. To tak przy okazji. Co sam smartfon? Pierwsze co w ogóle idąc biometria. Odcisk palca, standardowy czytnik w przycisku power, który jest dodatkowo aktywny i naprawdę działa bardzo szybko, więc tutaj na pewno na to nie będziecie narzekać. Biometria związana z rozblokowaniem za pomocą buźki, no to tutaj wiadomo, ja jestem trochę zasłonięty teraz aparatem, mikrofonem, ale też działa sprawnie. Nie jest może jakaś turbo szybka, ale jak najbardziej to daje radę. Co nie jest takie idealne, to na pewno ekran, chociaż trzeba przyznać, że jego parametry w jakiś tam sposób na pewno na plus wychodzą. sto czterdzieści cztery herce maksymalnie, sześć i osiem cala to naprawdę dużo, jeżeli chodzi o dzisiejsze smartfony. Fakt, nie jest to żaden O L E D, AMOLED, ale jest to zwykły T F T I P S-ik, więc no, troszkę jasnością ucieka wśród konkurencji, chociaż patrząc na cenę tego smartfona, aktualnie około dwa tysiące złotych, można nie narzekać, myślę, że na niego aż tak bardzo. Oczywiście możemy go sobie tam dostosować. Opcje regulacji wyświetlacza jak najbardziej są na pokładzie, więc tutaj to nie ma problemu, jeżeli chodzi o nawet i choćby regulację kolorów, co też fajna sprawa, każdy może go sobie tutaj dostroić, że tak się wyrażę, pod siebie. Serce tego smartfona Snapdragon osiemset osiemdziesiąt osiem z plusem. No niestety ta seria osiemset osiemdziesiąt osiem ma to do siebie i plus również, że niestety telefony te są ciepłe, znaczy się trochę się grzeją. Jest film odnośnie temperatur, zobaczcie sobie, jak ten smartfon wypada. No nie jest ani za dużo, ani za mało. Jak na Snapdragon osiemset osiemdziesiąt osiem po prostu jest ciepło, no więc na, na to musicie zwrócić uwagę, że w ciepłe dni, no to jakieś granie te sprawy w lecie może być problematycznie niestety. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o tego typu tematy. Same działanie tego smartfona nie jest on jakiś super szybki i najszybszy, jeżeli chodzi o Snapdragony osiemset osiemdziesiąt osiem, jak i również ewentualnie porównanie z osiem Gen jeden, czyli nowszą wersją, ale jak za te pieniądze jak najbardziej to wystarcza i moim zdaniem działanie i responsywność tego smartfona jest naprawdę na wysokim poziomie, więc tutaj jak najbardziej plus dla niego. osiem giga ramu, no jest to ok, jeżeli ktoś potrzebowałby więcej, no to tutaj niestety tego nie uświadczycie, ale myślę, że na spokojnie jeszcze na dwa, dwa lata na luzie taka ilość pamięci operacyjnej w smartfonie powinna wam bez problemu moim zdaniem wystarczyć. Następne cechy, dźwięk. No, tu brakuje mi niestety stereofonicznych głośników. Jest tylko jeden mono, gra to poprawnie, ale fajnie by było, jakby było stereo. No niestety tego tutaj w tym smartfonie nie uświadczycie, a szkoda, bo to na pewno byłaby ciekawsza opcja. Nie ma też złącza słuchawkowego, więc e, wszelka muzyka ewentualnie po Bluetoothie, ale to już chyba wszyscy z nas się niestety już do tego przyzwyczaili. Bateria dosyć duża, pięć tysięcy miliamperogodzin, starczy na dzień i trochę, w zależności jak mocno ten smartfon przyciśniecie, ale raczej skłaniałbym się na tak standardowo wieczorem telefon na ładowarkę, no i jest ona też w zestawie. Też nie jest może najszybsze ładowanie tutaj, trzydzieści trzy waty. Producenci już mają sześćdziesiąt osiem, a niektórzy i nawet sto dwadzieścia. No ale tu jest tylko tyle. Wiecie, taki złoty środek. Już nie jest to za wolno, nie, ale nie jest to niestety za szybko, a moim zdaniem mogłoby być szybciej. Na pewno by się to niektórym osobom przydało. Kwestie samego działania systemu, praktycznie Android dwanaście, jeżeli tak to mnie pamięć nie myli. Sobie możecie oczywiście zobaczyć standardowo, co to było w aktualizacjach. Kiedy jakaś aktualizacja była, sobie zerknijmy. Ha, czekajcie, no tu akurat mi nie pokazuje. No, ale były, przychodziły podczas jego użytkowania, więc nie jest aż tak źle. Fakt, mogłoby być ich troszeczkę więcej i częściej. Nie ma tu niestety w Motorola aktualizacji co miesiąc, a szkoda, bo wydaje mi się, że to na pewno byłaby troszeczkę lepsza opcja, jeżeli chodzi o tego typu tematy. Sorry, jedenastka, jeszcze nie ma dwunastki, pomyłka. Wydawało mi się, że ona już tutaj przyszła, więc czekamy cały czas na Androida dwunastkę, więc by się to przydało. Reszta systemu praktycznie standardowa, prawie czysty Android, dodane gesty, Moto, aplikacja Moto, widget, więc tutaj jakichś takich większych, bardzo dużych zmian nie widzę. Na pewno jest też Ready for funkcja, czyli możecie podpiąć ten smartfon pod monitor za pomocą kabla i normalnie coś takiego jak Samsung DeX, telefon przekształca się w tym momencie w komputer, którego możecie sobie używać. No, ja szczerze mówiąc, no nie wiem, jakoś nie jestem przekonany do tych funkcji, bo raczej zawsze mam gdzieś tablet i yy, własny komputer plus telefon. Jeżeli ktoś <laughs> nie ma tych rzeczy, no to może użyć wtedy telefonu tylko i wyłącznie jako po prostu dodatkowy komputer, więc no to, to, to możemy sobie jakoś tak ogarnąć. Przy jeszcze samym wyświetlaczu, jak już mówiłem, jasność troszeczkę moim zdaniem mogła być większa, gdyż no, w pełnym słońcu może być troszkę za ciemno, jeżeli chodzi o ten smartfon. Reszta, jeżeli chodzi o kolory, wygląd, no to jak to standardowo w I P S-ie. Jest dobrze, można się do tego przyzwyczaić, jeżeli ktoś lubi tego typu otóż to ekrany. Myślę, że następna sprawa, fotografia. No tutaj jak wypada ta Motorola, to praktycznie hmm, nie jest, są to złe zdjęcia moim zdaniem, ale też nie jest to taki top jak u niektórych producentów. Aparaty naprawdę, mamy tutaj główny sto osiem megapikseli aż, ultrapixel.
Więc trzynaście megapikseli szerokokątny, dwo, no jeszcze dwa megapiksele idzie na, na ten, na czujnik głębi. Więc no to zestawienie takie bardziej klasyczne. Fakt, zdjęcia wchodzą ładne, powiem wam, że nie, nie były jakieś takie tragiczne, ale czasami gdzieś czegoś mi brakuje, albo coś nie, nie do końca super wyostrzy, ewentualnie brakuje trochę jakiejś takiej um, plastyczności w tych kolorach. Delikatnie czasami nawet mam wrażenie, że są troszkę wyprane. Może zbytnio przyzwyczajony jestem do takich bardziej amoledowych kolorów, ale nie da się ukryć, że jeżeli naprawdę macie dobre światło i w dobrych warunkach oświetleniowych ze zdjęć z tej Motoroli, jak przy tej cenie, myślę, że będziecie zadowoleni. Jeżeli chodzi o zdjęcia w nocy, tutaj mam wrażenie, że jest trochę słabiej. Jakoś te zdjęcia moim zdaniem nie powalają. Nie ma jakoś tak zbyt wiele mm, tych algorytmów, które jakoś wyostrzają, że robią wam efekt jakby malowania jakimiś farbami, ale mam wrażenie, że w nocy kolory są naprawdę jakoś takie albo zbyt wyprane, bym nawet powiedział. Takie moje, moje wrażenie, jeżeli chodzi o tematy zdjęć nocnych, więc w dzień jak najbardziej spoko, w nocy to troszeczkę bym raczej się skłaniał ku temu, że, że są smartfony, które potrafią moim zdaniem lepiej zrobić zdjęcia, jeżeli chodzi o temat zdjęć w nocy. No ale przy dobrym oświetleniu praktycznie większość aparatów już dzisiaj, tych nawet w słabszych smartfonach zrobią dobrze. No jest też ten tryb makro, ja jakoś specjalistą od tego typu fotografii nie jestem, nie przypadł mi on do gustu, no ale cóż, jeżeli ktoś chce, zawsze tego typu zdjęcia może zrobić. Samo granie na smartfonie, no bezproblemowe, poza tym, że się trochę nagrzeje. Fakt, no też jest jeden głośnik, więc to tutaj y, może w jakiś tam sposób nie do końca wszystkim pasować, ale no dużo gier działa w stu dwudziestu klatkach, co też jest plusem. Właśnie co ciekawe, stu czterdziestu czterech, czyli w no, tym maksymalnym odświeżeniu matrycy nie uświadczyłem żadnej gry, więc no to widocznie kwestia deweloperów, więc te maksymalne odświeżanie to raczej chyba nie zawsze wykorzystacie. No ale co najmniej pogranie w niektóre gry przy stu dwudziestu jest film zresztą odnośnie tego, jak to wygląda, można sobie zobaczyć. Myślę, że całkiem ciekawe doświadczenie. Coś więcej dodać o tej Motoroli? No wydaje mi się, że ma wszystko. Jest N F C, jest Wi-Fi do standardu X, jest Bluetooth pięć dwa, jest pięć G. Brakuje mi stereo tak naprawdę i ewentualnie jakiegoś troszkę jaśniejszego wyświetlacza, a poza tym nie mam się czego przyczepić. Więc kolejne, jak to zwykle w serii G od Motoroli, spoko smartfon, wszystko na pokładzie jest, jest ładowarka, etui, telefon też nie wygląda sam bez etui brzydko, więc cóż, można się nad nią zastanowić. Chcecie więcej o niej jeszcze wiedzieć? Oczywiście jest cała playlista, możecie sobie przejrzeć różne porównania z innymi smartfonami na Snapdragonie osiemset osiemdziesiąt osiem, na osiem Gen jeden, więc myślę, że warto zobaczyć, jak wypada jej wydajność, a naprawdę nie jest źle. Powiedziałbym, że taka czołówka. Tyle, tyle odnośnie Motorola Moto G dwieście. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!